I co, cieszysz się, że zobaczyliśmy świątynię? Bablu, zadzwoń do biura i powiedz, że papiery mają trafić na moje biurko. Wracamy do pracy. Widzieliśmy świątynię, ale ja teraz muszę do łazienki. Przepraszam, proszę zatrzymać samochód. Proszę, szybko. Muszę iść do łazienki, to bardzo pilne. Ale w pobliżu nie ma ani hotelu, ani restauracji. Mam problem i muszę skorzystać, nic nie poradzę. Jak mam wytłumaczyć moim nerkom, że jesteśmy na autostradzie? Muszę natychmiast iść do łazienki. Ale mamo! Nic już nie mów. A co mam teraz zrobić? Przy świątyni były toalety, mogłaś tam pójść. Gdzie ja teraz znajdę toaletę?